Siemano ekipa. Dzisiaj mam do przetestowania petardki C4 od Piromaxa. W ogóle tak bym chciał dać wam znać, że nowa kamera. Pierwszy filmik będzie na nowej kamerze. Zobaczymy w ogóle, bo słaba jest pogoda do nagrywania. Jest zimno w ogóle, mgła, szaro, buro i ponuro. Koło 0 stopni jest. Także zobaczymy. W 4K będziemy teraz nagrywać, więc ja jestem ciekawy, czy będzie duża różnica. Czy będzie duża różnica pomiędzy Full HD a 4K w tej kamerce. Zobaczmy. Mamy tak, takie C4 małe, małe opakowanie. 12 sztuk, koszt około, myślę, 6-7 zł. W sumie bez promocji tak naprawdę. To jest klasa F3, kod produktu PXP312, Piromax oczywiście. NEC 9,6 gram na 12 sztuk, czyli to wychodzi jakieś 0,8? Coś takiego, 0,8 gram na sztukę. Rok produkcji 2022. No i zobaczymy, co tutaj zrobi. Zrobimy sobie szybki teścik. Garnek, mam patelenkę, mam garnek, taki mniejszy, jeżeli patelnia nie da rady. Do tego mam... Zrobimy sobie test destrukcji, taki malutki gdzieś tam w trawie. No i generalnie głośność, nie? Także co, nie przedłużając, odpalimy sobie petardkę jedną, zobaczyć jak ona pierdnie, że tak powiem. Jeszcze raz pokażę wam, jak wygląda. Tak wygląda petardka. Ładny papierek fioletowy. No i co, zobaczmy. Zobaczmy, jak to sobie poradzi. Powiem wam naprawdę, naprawdę sowicie pierdła, jak na 0,8 grama. Kurde. Powiem wam, jestem zadowolony. Dobra, za chwilkę wrócimy. Przygotuję tylko patelenkę i zobaczymy, czy podniesie ją troszeczkę. O kurde! Ty! <laughs> Ej, a patelnia myślę, że z pół kilo miała. Kurde, powiem wam, że mocne te petardy są. Naprawdę, mam nadzieję, że to było widać wszystko. Ale kurde, naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze test gdzieś w trawce. A zróbmy sobie tutaj w meszku.
No, gipsik został. No dziurka sama, widzicie, nie jest za duża. Ale powiem wam, patelenkę podbiło dosyć mocno. Patelenkę podbiło dosyć mocno. Patelnia z pół kilo myślę, że waży. Także co? Ja myślę, że możemy sobie podsumować delikatnie, co tam się zadziało. Zapalniczka odmówiła mi posłuszeństwa, aczkolwiek powiem wam, że kurde, petardki naprawdę sowicie pierdzielnęły, jak na te 0,8 grama. Plus, kurde, patelnię podbiło na jakieś 8 metrów. Co prawda patelnia nie była za ciężka, ale no patelnia też nie ma za dobrego kształtu, także fajnie. Jedynie no wiadomo, to jest 0,8 grama. No nie zrobiło za dużej destrukcji, ale jest zimno dzisiaj. Ale kurde, 6 zł za paczuszkę 12 sztuk. Ja myślę, że ósemeczkę bym dał, naprawdę. Od Piromaxa. 2022 partia. Nie wiem, jak to inne partie strzelały, ale bo już chyba ze dwie paczki wystrzelałem tych petard z tej partii. Także powiem wam ósemeczka, nie? Bierzcie, jeżeli macie jakieś tam wolne fundusze do takiego delikatnego strzelania, wiecie, bo ciągle te Albańczyki. Także naprawdę fajnie. No i co? Widzimy się, słuchajcie, później na następnych testach. Yo!